Na targach książki na Stadionie Narodowym w Warszawie jesteśmy na stoisku Muzułmańskiego Związku Religijnego w Polsce. To jest najstarsza muzułmańska organizacja religijna w naszym kraju, działająca już od II Rzeczpospolitej. Naszym gospodarzem jest pani
Barbara Pawlic-Miśkiewicz.
Pani Barbaro, co mogą czytelnicy znaleźć tutaj na stoisku?
Nasze stoisko prezentujemy po raz drugi tutaj na targach na stadionie. Nasza instytucja, Muzułmański Związek Religijny, oczywiście oprócz całej opieki i dbania o sprawy religijne, zajmuje się również rozwijaniem linii wydawniczej i tutaj mamy dwie linie, linię etniczną i książki już stricte religijne. Myślę, że to, co jest interesujące czytelników,
To jakby pani mogła tak na przykład nam pokazać, szczególnie mnie interesują te, widzę, że są publikacje przeznaczone dla dzieci też.
mamy książki, właściwie już to jest czwarty album, który kończy całą serię albumów na temat rytuałów przejścia polskich Tatarów. Wcześniej opowiadaliśmy o tym, jak przebiega azan, ślub i pogrzeb. A ten czwarty album prezentuje to, w jaki sposób Tatarzy świętują. Oczywiście święta te, które wynikają ściśle z kalendarza muzułmańskiego. I tutaj no, oczywiście główne święta Ramadan Bajram i Kurban Bajram. Również oferta dla dzieci jest przebogata i to są akurat baśnie, bajki, podania wywiedzione z całego naszego świata tatarskiego.
Mhm.
Musa Czachorowski, który jest z nami na naszym stoisku, tłumaczył te opowieści z języka rosyjskiego. I właściwie oprócz dwóch książeczek, które są do czytania, z zeszłego roku nowość, Baju Baju z tatarskiego kraju, czyli nasz pierwszy audiobook. Musa Czachorowski czyta, natomiast dwóch muzyków nagrało do tego fantastyczny podkład muzyczny i dodatkowe utwory, które przeplatają idealnie te opowieści.
Bardzo dziękujemy.
Z roku na rok poszerzamy nasze publikacje religijne. W tym roku chcielibyśmy na targach specjalnie zaprezentować tłumaczenie Koranu, przekład Koranu na język polski, wykonane przez Musę Czachorowskiego, ale również mamy coraz więcej wydawnictw religijnych dla dzieci, począwszy od serii książeczek, które traktują o proroku, Koranie, religii, tak, prośby do Boga, etyka, jak czcić Boga, są one pięknie ilustrowane. Książki troszeczkę starsze dla starszych dzieci, Moja wspaniała religia. No i hadisy w opowiadaniach. Hadisy to są słowa proroka Muhammeda, tak? I aby były one przystępniejsze dla dzieci, aby były zrozumiane lepiej, są one opisane w opowiadaniach. Nowość, kolejna nowość, kaligrafia arabska. Tak, czyli dzieci Uczą się pisać w języku arabskim, od literek, potem zdania, wszystko po to, aby móc czytać Koran w oryginale w języku arabskim. Ale też mamy inne książki dla starszych, tak? Na czym polega wiara w aniołów, wiara w szatanów, jak wygląda raj, tak? Czy też ostatnia droga, czyli jak przygotować się do śmierci, jak wygląda pogrzeb, jakie są obrządki związane z pogrzebem.
Muzułmański Związek Religijny jest wspólnotą sunnicką.
Tak.
Bo teraz pojawia się dużo imigrantów, czy państwa oferta jest skierowana tylko do Tatarów, czy także zajmujecie się opieką duchową nad właśnie imigrantami?
No, Muzułmański Związek Religijny, tak jak sama nazwa wskazuje, więc jest to organizacja muzułmańska. Nasze meczety są otwarte dla wszystkich muzułmanów. Tak? Nie zamykamy się tylko i wyłącznie do społeczności tatarskiej, ale jesteśmy otwarci na wszystkich muzułmanów.
Bardzo dziękuję.